O kurwa, miałem mówić. Siema, kurwa, dziś wam pokażę, jak zrobić zajebisty benger. Mianowicie wpisujecie sobie free beat freestyle 1 minute albo byle jak free beat hip hop, fast, slow, jak chcecie. Ja sobie tak wpiszę. Bierzemy pierwszy lepszy.
Po prostu.
Bierzemy sobie tekst. Zaraz jak napiszę, to wrócę. No siema, kurwa. Napisałem beat, kurwa, znaczy się tego. Tekst. I jak chcecie to pobrać, no to klikacie udostępnij, skopiuj link. Wpierdalacie to do jakiegoś tego konwertera MP3. No, konwertuj się, kurwo jebana. O, i pobieracie plik, reklama, to nieważne. Pobierz się, kurwo jebana. Pobrało się. Teraz robicie teledysk. Ja z ziomkami taki fajny zrobiłem. Patrzcie, tańczyliśmy sobie. I wklejacie beat. I nawijacie. Odezwę się do was, jak skończę, nie? No. Nawijam. No siema, kurwa, zrobiłem. I no, zajebiście. Jeżeli chcecie być takim prawie dobrym piosenkarzem jak ja, no to zróbcie tak z moim poradnikiem nutę i kozak. Patrzcie na to. Dam wam taki snippet.
Wrzucam se na beat, kurwa jego mać. Twoja stara w żabce popija Desperadosa.
No i zapraszam na moją nutkę. Pozdro z fartem, mordy.